Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Komareq, a dzisiaj jesteśmy właśnie w nowej serii, bo stworzyłem dla was nową serię fanshow, także jeżeli wam się spodoba odcinek, możecie zostawić standardowo łapeczkę w górę oraz suba z dzwonem. I fanshow polega na właśnie 1 versus 1 z widzami, także myślę, że wam się spodoba. Możecie zostawiać swoje zgłoszenia na filmikach na YouTubie oraz pod tymi odcinkami, które będą się właśnie wstawiać na YouTubie, na moim kanale, także będziecie mogli się zgłaszać jeszcze w komentarzach. Tam wiecie, KD, w ogóle wiek i w ogóle. I będziecie mogli też dawać filmik z zgłoszeniem hashtag fanshow, hashtag komareq, także wiem, trochę zgapione od radowitego, ale mam nadzieję, że wam się spodoba, bo to jest inna nazwa i będą większe szanse, bo jednak u mnie będą chyba większe szanse, nie okłamujmy się, ale no po prostu możemy chyba zaczynać, także Sosołek przedstawia się.
Jestem Sosołek. Mam 11 lat, tak roczkowo 12. Z 80, powyżej 80 minut i jeden powyżej. Tak.
Jeden powyżej KD, tak?
Mhm.
Dobra, także możemy się chyba już przygotowywać do 1 versus 1 i dawaj, ready.
O, do góry.
Dwa do góry, tak standardowo. O nie. O Jezu. <laughs> Co ja robię? Jak widzicie, trochę tutaj nie będzie tak łatwo. Bo jednak Sosołek... Wziąłem Sosołka do pierwszego filmu, dlatego że jest w moim teamie i po prostu jako pierwszy się zgłosił, bo pierwszy był u mnie w lobby, także go wziąłem. Dobra, wziąłem. Dobra, także zaczynamy drugą rundę.
Dobra, PMA zapomniałem, że nie mam.
Dobra, także widzimy się teraz w gierce, bo jakby będą dwie rundy i jedna gierka, także widzimy się w gierce, czaty.
Brak.
Dobra, także widzimy się teraz właśnie w gierce i myślę, że to będzie dobra gierka, nie, Sosek?
Oczywiście.
Dobra, dawaj sklepową sodybę. Także czaty, przypominam jeszcze, możecie zostawić łapę w górę, suba z dzwonem i napisać właśnie swoje zgłoszenie w komentarzu lub zrobić odcinek pod hashtagiem fanshow oraz hashtagiem komareq. Co się tu dzieje? Jakiś laser.
Nie wiem.
Widzisz ten laser?
Gdzie?
Dobra, nieważne. Ten też. Tutaj nie wiem, co się dzieje. Jakiś event jest, ale tym teraz się nie będziemy zajmować, bo właśnie chcę wszystko zrobić w tą serię, więc mam nadzieję, że wam się po prostu spodoba ta seria i nie będziecie tam... No nie będzie negatywnych jakby komentarzy, bo jest inna nazwa i w ogóle.
O, pompa niebieska.
Skar fioletowy. Ej, snajpa.
Snajpa.
I pompa. Ej, lol.
Ja muszę jeszcze MK jakoś.
Dobra. Także jest gicior.
Ej, ktoś zadzwonił tym telefonem tam koło dżungli.
Mhm.
Bo słychać w pomidorku.
No.
Ale spamią tym.
Nie. To będzie... O, tutaj. Nic się nie robi, dobra.
Przed chwilą dzwonili.
Patrz to.
Ale czekaj, ja nie mam memki.
Co się tu dzieje z tymi laserami? Dobra, nieważne. Biorę granatnik.
W ogóle to by były?
W sumie to nie wiem, ale jakby były, to by było spoko.
Także to ty, jeżeli wam się spodoba, tak jak już mówiłem, to możecie zostawić łapę w górę sobie dzwonem, już to mówię tryliard razy, ale powtarzam to, bo ostatnio dużo pod tym zgłoszeniem moim do Radowitego dużo było wyświetleń, także dziękuję wam bardzo, że jesteście. I po prostu sam jakby stworzyłem taką serię, bo myślę, że to będzie łatwiejszy sposób na takie jakby zagranie z jakimś youtuberem małym, ale jednak youtuberem. Także chyba będzie spoko pomysł, bo pisałem na Discordzie, to ogólnie właśnie zapraszam was na mojego Discorda, czaty. Bo
Ale raka wolna na tym kreatywnym, ja nie wiem, co ja tam robię.
no. Co tu się dzieje z tym laserem? Mnie to wkurza, dobra.
Ja sam nie widzę tego laseru. Jaką masz pompę?
Zieloną, wolną.
A, ja mam niebieską.
A ja mam fioletowego skara i granatnik.
Ja mam jeszcze sobie snajper.
I ogólnie czaty, myślę, że właśnie chyba tutaj będą w tym odcinku cięcia, albo w sumie to nie wiem, bo jednak chyba całą gierkę lepiej pokazać, żeby było...
Nie wiem, czy brać PMA za snajpę.
Wiesz, jak chcesz. Wiesz.
Snajpę wezmę za bandaże.
Także nagrałem to dzisiaj, ale jutro powinien być jakiś odcinek o 10, bo jeszcze go spróbuję dzisiaj zmontować, także jest git.
Typy? To typy.
Dobra, typy, no.
O, wow, wow. Leży.
Aha, bo tam... Dobra.
Leży.
Leży.
Nice. Ale bombę dostał mój.
Mój też.
Wyskoczyłem mu i dostał za ileś tam, 100 ileś.
Mój też dostał bombę. I to taką bombaśną <laughs> bombę.
Ale twojego też ci obiłem. Za chyba 90.
A on dostał za 130. 133 chyba.
Ja typy wjeżdżają tym taranem i wjechali mi do sklepu jeszcze tym taranem.
Także... GG. Jeszcze to na szybko zlutujemy.
O ile mnie mieli w ogóle.
Dawaj. O, fotki.
I ile te typy masów miały?
Ja nie mam żadnych.
Ja od nich mam jakieś 800 masów.
Ja mam 300.
No 800.
Dobra.
Ja mam przy sobie mam jakieś 1300.
Także ogólnie właśnie miałem dokończyć na tym Discordzie czaty. Bardzo fajnie się to przyjęło, dlatego że wszyscy napisali, że spoko pomysł i w ogóle. Także dziękuję wam bardzo, bo myślę, że ta seria będzie nawet no fajna, fajna będzie. Będzie na pewno się rozwijać na tym kanale, także zgłaszajcie się, tak jak mówiłem. I typy są na hangaru.
Czekaj. Jak my to wygramy, to będzie mój siódmy dzisiaj win w ogóle.
Na hangarze. Mhm, tak, bo już to chyba będzie siódmy win. I tak jak mówiłem, Sosoko wziąłem, dlatego że pierwszy się zgłosił, bo tak naprawdę to wymyślił on nazwę, nie ja. Także go wziąłem.
Dwa.
Nie wiem.
Czekaj, nie podjeżdżaj sam. Kurde.
No dobra, ja tu jestem.
Typy tam poleciały jeszcze lotnią, poleciały do nich.
No, ja tam jajkiem mogę obić, co ty na to?
Nie, bo oni się biją w ruchu.
No właśnie.
Na bananie jeden jest. Uuu, bomba! To 375. W locie dostał bombę gość. Jajku, i na hangar, na hangar. Mam to. Ale bombę dostał gość.
Jeden leży.
Leży. Nice.
Co on zrobił w ogóle? Tu jest jeszcze jeden typek.
I na górze jest. Na górze jest jeszcze.
No właśnie wiem.
Dostał. Ok. Idę do ciebie.
Dobra. Także jest gicior.
RPG bierzemy?
Biorę tą pompę.
Ej, bierzemy, bierzemy RPG.
Ja mam ten.
Ale
Ja mam granatnik, ja mogę wziąć. Daj mi, daj mi, daj mi.
bierz RPG. Trzymaj. Rakietę tu masz.
O.
Ale co goś bombę z tej AWP dostał, to ja nie wiesz.
No, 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 nice. Tu jeszcze jest lucik. Dobra, na spokojnie, na spokojnie.
Ja wszędzie widzę te lasery. Nie wiem, o co chodzi, nie?
Jakie lasery? Co to jest?
No tam na przykład jest jeden tam. Jakiś laser głupi. Nie wiem, o co chodzi.
No to nic nie ma.
<laughs>
Może
Także na spokojnie. Robimy tu winka. <laughs>
Jak my to zrobimy? Chyba że jakiś tryhard 50 kg nam wleci.
Mam jednego launchpada.
Ja nie mam żadnej... O, typy! O kurde.
Widzę.
Ja lecę za nich.
Do strefy. Dobra, za nich też poleciałem.
Dostał! O!
Uważaj, czepy.
Jajka!
Dobra, dostał. O Jezu.
Dostałem jajem. Ja pierdzielę, te jajka są przyjmujące.
Jeden na biało.
O, jeszcze jajko. Jajko, jajko. Paliłem. Pod nami jest. Ma na biało. Dwa hity za 60. Nie, dwa hity za 30.
Oh shit.
Dostał. Minus step. A, dobra, bo dostałem głowę. Będzie dobijał chyba. Nice. Ten ma na biało tamten drugi.
Nie ma na biało.
No, wypiłkało chyba. Szybko lecz, lecz, chodź tu do mnie. A teraz lecę do ciebie.
No nie.
Lecz, lecz.
Jak?
Lecz.
Ja mam launchpada, ja mam launchpada.
Są bandaże? Dobra, to lecimy od razu. Szybko.
Boże, bandaże potrzebuję. To są typy.
Gdzie to strefę?
Nie gadaj. <laughs>
Co?
Ja mam jedno ognisko. Apteka.
Dobra,
Nie wierzę. Dobra, biorę za poty.
ja uciekam. Wow.
A bo ja się leczę teraz.
Ej, przylecieli. Dobra, dostałem Jestera.
Ja zdążę? Zdążę, dobra.
Możesz mnie uleczyć. A nie, podjeżdża.
Bierz kogoś. Weź kartę szybko moją i leć. Leć stąd. Co? Ol, dostałeś? Ol, ja myślę, i u mnie się pokazało, że masz 90 HP. Ty po dwa bije. Jest problem taki. Masz coś do leczenia?
Nie.
Gość miał kewę. Jest dead.
Dobra. Nie mieliśmy w sumie jak. Ale dobra, czaty, pierwszym razem się nie udało.
No nie w ogóle bandaży.
Także mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, to możecie stawić jeszcze łapę w górę, suba z dzwonem. I zgłaszajcie się w komentarzach oraz zróbcie jakiś odcinek, bo na pewno będę oglądać. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.